Siema! Witam, e, witam widzowie. O, przepraszam, no i dzisiaj ważne info, dzisiaj jest oczywiście e, dzień bez słowa na K. Dziś e, sąsiad, sąsiadowi dajemy spokój. Generalnie to będzie problem, bo <laughs> będziemy grać w FIFA. A ja jestem totalnym nobem w FIFA. Tak jak reszta, tak jak reszta tutaj kompanów, chyba nikt nie grał w FIFA. Chociaż VYSOTZKY pewnie to będzie po, po pierwszej minucie gry to będzie tak. A, w ogóle to jest... Czekaj, który ekran mi złapie? To tutaj jest info od Holaka, nie? Przepraszam za krótki stream, bardzo źle się poczułem, dostałem leki i wszystko jest już chyba okej. Kocham was, wrócę silniejszy.
Zagrożenie nie minęło.
<laughs> Nie no!
Gratulacje za tę interwencję.
Siema Luki!
Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Siema. Siema VYSOTZKY!
Siema.
Witam, witam
Spotkanie oko w oko z kimś
Ej,
kompanów!
pędzącym.
Dobra. Na suchara. Kobietami gramy.
Ojej.
Nie, no stary.
Nie no, nie, no, dobra, dobra.
Za wysoko będzie.
Premier League piszą.
Weź się Premier League.
Dobra, dobra.
Nie no, chodzi o to, że ten co wybieramy, gramy do końca już.
Kliknij, gotowe, gramy.
Świata Premier League.
Dobra, ty, mnie zawsze zastanawiało, po co te dzieci tutaj są?
Zespół Manchesteru City.
Suchar trenował ze starym, jak pił.
Piłka w zasadzie sama trafiła do rywala.
Po... Nie, nie, no czemu ty mnie trzymasz?
No ale o co ci chodzi?
No jak możesz mnie
No przecież
Aut dla piłkarzy
trzymać?
sędzia nic nie mówił, no
City.
Ale jak możesz mnie trzymać?
nic nie trzymałem.
Dobra.
Głęboka ta centra z narożnika.
O!
Oj, oj, oj!
Aj, byłem niemal pewny, że to wpadnie.
Oj! Ale Pep Guardiola wkurzony.
Ale potem...
Dobra.
Odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko.
Ja tutaj na spokojnie, tika taczką, pyk, proszę bardzo, pyk, o, czem, pieczonem.
Miejmy nadzieję, że wróci.
Laporte oddał piłkę rywalom.
Co? Gdzie on to podał?
I De Bruyne przy
Oj, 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 ale się...
Ty, ja nie widzę, którym piłkarzem steruję.
piłce. Uderza Bernardo Silva!
A!
Nie ma gola, broni Alisson.
Rzut rożny.
Czy to wykorzystają?
Wybija, ale niedobrze.
Ta.
No ta.
Przeciwnicy nadal mogą...
Oj, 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 oj,
Mają okazję na
Oj, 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 oj!
oj, oj!
No czemu ich
prowadzenie.
Oj, oj, oj!
To była łatwa piłka dla Alissona.
tam jest jak mrówków, no?
No, rzut rożny był pod bramką.
Jemu nie trzeba instrukcji, on ma instynkt.
Oj,
Oj, niewiele
Aj!
ajaja!
zabrakło.
Kurczę, ale widziałeś
Karamba.
Ładnie uderzył technicznie.
to, co?
Fabinho.
Dobra, kto wygra, wygrywa trzy koła.
<laughs> Co? Ej, co jest?
Ależ błąd, fatalne podanie od bramki.
Co jest?
Nie! Dlaczego on taki strzał zrąbał?
Ederson zalicza teraz niewiarygodną interwencję.
Ty, poczekaj, a mogę zrobić to w ten sposób?
O.
No mogę.
Piłkę ma teraz Ruben Dias.
Oj, oj, oj!
Tak! Tak!
Pierwszą bramkę.
Ale wsadził!
Ajajaj, karamba, ale
Aaaa!
Zaczną się wreszcie emocje.
wsadził tutaj. No Plotuś, dobrze.
Ale brama!
Widzimy raz jeszcze tę sytuację.
Foden!
Świetnie udało się tam wcisnąć ją przy słupku, ale też można mieć
No zobaczmy to.
O! Przy słupeczku, elegancko.
zastrzeżenia do interwencji na bramce.
Aj.
<laughs>
Mogą wyrównać.
Ale podaj mu! No czemu strzelasz, jak masz podanie za darmo, ty
No czemu, ale...
Nie mógł obronić lepiej.
kretynie, no!
Piłka teraz u Salaha.
Oj, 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 ale się robi niebezpiecznie.
Salah przed szansą.
U!
Mamy obronę bramkarza, ale to jeszcze nie koniec. Kibice podtrzymali oddech.
Nic nie kliknąłem, no przysięgam!
Miał okazję. Tymczasem piłka opuszcza boisko.
Co za noob!
Z szybką kontrą.
Oj, oj, oj!
O!
I piłka pod nogami Salaha.
Oj, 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 ale niebezpiecznie!
Wyszedł sam na sam.
Uh, dlaczego on nie potrafi nigdy strzelić do tej bramki?
Uwaga! Aj, brawa dla bramkarza. To była niezwykle...
Podał do mnie.
No chyba mamy.
No jeszcze szybciutko tutaj se do, dobiegnę se tutaj,
A, jakiś autobusik, tak? Z tyłu?
Na głodnego nie pogramy.
pyk.
Koniec tego spotkania. To jest porażka Liverpoolu.
Zwycięstwo! Dzięki, dzięki za wsparcie!
Cóż, Tomku, chyba nikt nie lubi przegrywać, ale zwłaszcza trudno się z tym pogodzić, gdy
Pep Guardiola jak się cieszy, że wygrał.
Zobacz!
wynik był na styku.
Bayernem. Nie, z Barceloną.
No bo rozgrzewkę, rozgrzewkę miał Popo, tak?
Drużynę do tabeli ligowej dopiszemy jednak.
Cały stadion, co? Śpiewa z nami? <laughs> Czemu tak piszecie?
A, wygram.
Co jest dobre? Dobra, U S A to zasysa ta gruta. Ty, ja słaby skład wziąłem, cofaj mnie, bo się śmiałem, że Arsenal. Jak to zmienić? Gdzie to jest? Dobra.
P S G jest najlepsze w tej FIFA?
Można teraz grać.
Jacek Laskowski.
Dobra, rozpoczyna Luki Stevens.
P S G zmierzy się z Manchesterem United.
Co jest? Co jest?
Tomku, przedmeczowe analizy.
Dobra, dobra.
Messi. <laughs>
<laughs> Nie, a co to jest pressing? Przecież...
No co on zrobił?
Strata.
Jak się zmienia czempiona?
Fatalne zagranie.
Czemu mi wibru...
Piłka trafia do Cristiano Ronaldo.
<laughs> Czempiona tym.
Czemu mi wibruje?
Wykop to, wykop to!
Czemu mi wibruje palec za każdym razem, jak podaję?
I sędzia
Ty, to się nie da grać.
Ty, tym zmieniasz, tym zmieniasz
przerywa grę,
Jak cię kopię?
postać.
Dobra, wal.
odgwizdując spalonego.
No jak mam wyłączyć te wibracje, no?
Super hita. No ta FIFA to jest...
<laughs>
Idrissa Gueye.
Luki! O, ile petarda!
Będziemy mieli wznowienie przez bramkarza.
Dobra, zaraz się nauczę, spokojnie.
Dużo. Podanie znajduje Bruno Fernandesza.
Nie, proszę cię! No wyjazd!
No, chyba trafi!
Dobra.
To jest nierealne.
Gol! Pierwszy w meczu!
Zobacz, co strzelił.
No skipuj to,
Cristiano
<laughs>
skipuj to.
Ronaldo.
Zobacz, co się...
No co on tam robi? Jak to jakieś...
Jak się skipuje?
Dobra, jak to jakieś customowe składy są.
Muchas gracias,
Wznawiamy grę.
<laughs> Co tam
afición.
Manchester
robi niby
Ty...
United jest w dobrej
Ronaldo?
A co Ronaldo robi w Manchesterze, człowieku?
sytuacji.
No też przed.
To zrobi Bruno Fernandes.
No przecież ci bramkarze to nic nie grają, no.
Piłka wybita przez bramkarza. Bardzo dobra.
O!
Mbappé
Mbappé, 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 Mbappé.
ma piłkę i biegnie z nią do przodu.
Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Messi. O!
O nie! Po co w ogóle strzelał z takiego kąta?
Ty, ja chyba złym kliknąłem.
Przecież
Nie zabrakło
Co jest?
Piłkarze oceniane po umiejętnościach, a tutaj ewidentnie ich nie
umiejętności podjęcia decyzji najlepszej dla drużyny.
No nie da się go sfaulować, no wyjazd!
brakuje.
No broń!
broni, ale piłka nadal w grze.
Muchas gracias,
Wciąż groźnie.
<laughs> Muchas gracias,
afición.
Dwubramkowa przewaga na
aficiones.
O kurwa, ja...
pewno dałaby im więcej
Oj, dwa już na
Oj, dwa,
pewności siebie. Oto nadarza się
swoim kanale.
dwa.
No wyjazd, co jest?
okazja. Będą wykonywać rzut rożny.
No że... Ja nie mogę go prze... O, wow.
Zablokowany ten strzał.
Gueye teraz świetne wyminięcie pomocnika, teraz świetne
Hu!
Atak piłkarzy P S G
ominięcie wślizgu obrońcy!
Co jest ty?
może być niebezpieczny.
Leci, leci, idzie po swoje!
Hu! No karny!
Aj, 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 aj!
Rykoszet odrywa.
Ależ teraz zareagowali kibice,
A czemu on widzi, gdzie ja mogę strzelać? Dobra.
<laughs>
proszę tylko
No
Dobra, trzeba,
posłuchać. Długo
zamknij oczy, no zamknij
trzeba, za,
wyczekiwali tej szansy na
chwilę.
trzeba zakręcić.
wyrównanie.
VYSOTZKY kiedy stream?
Mbappé, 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 Mbappé.
Mbappé, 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 Mbappé.
O!
Oj!
Oj, oj.
No nie, już to się nie da grać, no.
Piłka za boiskiem, grę z piątego metra wznowi bramkarz.
Ja muszę... Nie mogę jak w tym.
Podanie jeszcze Mbappé. Mbappé,
Dobra, dobra, dobra.
Mbappé,
Mbappé, Mbappé.
No co on robi?
Mbappé, Mbappé.
No trzyma mnie za koszulkę,
Aj!
Niewiele było przerw w grze, doliczona
sędzio!
No to jest, wiesz, kalosz, nie?
została więc tylko jedna minuta.
Sędzia. Pierwsza połowa kończy się z wynikiem jeden zero dla Maksymiliana Wysockiego.
Dobra, jak się to skipuje?
No i za...
No
Mbappé, Messi.
Czy będzie zagrożenie?
Messi?
Messi,
Messi tu gra?
Messi, Ankara Messi, Ankara Messi,
Messi, Messi, Messi, Messi, Messi, Messi.
Idrissa Gueye bez trudu radzi sobie z
Ankara Messi, Gueye, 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 Gueye.
No
Aj, aj,
rywalem.
co on
aj, aj, aj!
Kibice wstrzymali oddech.
strzela, no? Jak on to strzela, że nie w bramkę, tylko gdzieś...
Miał okazję. Tymczasem piłka opuszcza
Dlaczego strzelałeś?
No kwadratem.
boisko. Wznowi bramkarz.
A to kubkiem się strzela.
A to kółkiem się strzela.
No kupię.
Ja to jest cały czas kwadratem.
W pierwszej połowie oglądali. Nie ma się do czego przyczepić.
O
Ale
Nie,
nie, nie, nie, nie.
mamy zagrożenie bramki.
nie, no wychusz ty bramkarzem!
Czy teraz, czy B. Oj,
Skuteczna interwencja.
Oj, oj, oj.
świetna obrona
Jezu.
Piłka
Jak się
bramkarza.
wybita.
loguje?
Co? Ten, a gdzie jest starszy Neymar?
No ale wyszło jak wyszło.
Bo jest młodszy, a gdzie starszy?
Nie, jak moje chłopy się
I teraz dobra okazja do
Oj!
wywracają.
kontry. Uwolnił się spod krycia.
Teraz czyste Sancho biegnie na
Nie, proszę, proszę,
Okazja.
pustą bramkę.
proszę, proszę, proszę.
Dalej jest groźnie.
Podaje do Si Fernandez!
Nie, no co to jest?
Gol!
Łatu zrobić więcej, żeby uchronić zespół przed stratą.
Da się tak triki U, ty!
U, u. Ty, Neymar!
Oj! Wystarczy...
Neymar Junior!
No to mamy dwa do zera.
Ty, bo tu drugim trzeba kręcić.
Jest po prostu nie do przejścia.
Ło!
Neymar!
No co? No, nie, no za
Tak się
Neymar znowu
to to
powinno stopować ataki
traci piłkę.
naprawdę w nogi jazda jest.
rywala.
O kurde.
No.
Nawet kibice wygwizdują kogoś.
Wyjazd, no co? No, o!
I udana interwencja.
Ma ręce tym bramkarzem?
O!
Sędzia
Czekaj, no co mi skip...
Si!
zdecydowanym ruchem wyciąga żółtą kartę.
Dobra. <laughs> Czekaj, co on ten chłop robi?
O kurczę.
Oj! O!
<laughs>
<laughs> Si!
Ojej, piłka chyba źle siadła na nodze.
Faul.
Koniec!
Sędzia
Mecz skończył
Nie, koniec.
gwizdże po raz ostatni, a
się z wynikiem dwa zero.
Dobra, to jest spadł.
Messi? Ankara Messi tam był?
<laughs>
<laughs> Dobra. Teraz ty grasz z Drakulem.
Nie! <laughs> Dobra, ja gram białymi. Oni mają plus pięć do inteligencji.
Derby! To są derby!
biorąc pod uwagę emocje wyczuwalne na trybunach
Człowieku!
A, derby bez
Derby
jeszcze przed
kit!
Manchesteru!
spotkaniem, dziś szykuje nam
Derby Manchesteru!
Ale przygotowują murawę.
się starcie piłkarskich gladiatorów.
Kibice wchodzą. Jak tam?
A co, kto ją tam wpuścił? W stroju sportowym.
Kto go tam wpuścił?
Czemu mecze są o takiej porze?
Już nie jest tylko niegroźny, hałaśliwy sąsiad, jak mawiał Ferguson.
Hałaśliwy sąsiad?
To jest drużyna, która ma zaplecze finansowo.
Ty, to ja. Ej! Si, nie!
Ależ akcja, popatrzmy.
No kurczę.
Dobra interwencja teraz.
Dobrze. Ty, no ale czemu on przejął tę piłeczkę?
Ale sam strzał raczej niegroźny i w efekcie piłka bezpiecznie odpoczywa w bramkarskich rękawicach.
Ty, co tak pachnie? Mam nadzieję, że to to, co suchar przyniósł.
Cristiano Ronaldo! jeden do zera! Mamy bramkę!
Siii! To nie Ronaldo, nie? Nie, nie.
United otwierają stan derbowego spotkania.
No spróbuj po...
Bruno Fernandes sprytnie na dobieg.
Nie, no spalony.
Nie było.
O, nie było!
Dociera podanie, może być bardzo groźnie.
Nie byłem na swoim, na swojej połowie. Kurczę, no nie działa ten blok.
Ederson wprost nie mógł obronić lepiej.
Strzelaj.
<laughs> Wybij, wybij!
<laughs> Ładuj to. Ładuj to.
Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło.
Wybijaj to, no! <laughs> Co jest?
Groźnie było.
Mój bramkarz żółwikuje!
Dobra interwencja.
Jak to jest?
Kto wygrywa?
O, si, ja.
No jak to kto?
Dobrze,
Ta,
Oj, oj, oj.
teraz Ronaldo na
no, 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 no.
Oj, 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 si!
dobieg. I gol dla Manchesteru United, proszę Państwa.
Radość na trybunach, radość.
Skipuj to, skipuj to.
Ciku strzał.
Mierzone dośrodkowanie w pole karne.
Oj, oj, ale klaus.
Aj, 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 aj!
Brakowało. Niewiarygodna parada.
A, bo to twój rożny.
Teraz z rogu na jedenasty metr.
Ta...
Jak?
Trafia,
Ej!
<laughs> Wuj jak słup stał!
zagrożenie nie minęło.
Do siu.
Ta, do siły.
Piłka trafia do Cristiano Ronaldo.
Siudes.
Ta.
Bruno Fernandes!
Spal...
Ależ teraz to wspaniale
Kto to trafił?
Spalony był,
wyglądało, proszę
Jestem.
spalony był.
Państwa.
Co jest? No, już się cieszy. Gdzie
To nie było łatwe
Przecież
jest ten kosz?
uderzenie.
widać było, że jest spalony.
Delikatnie pod...
Gdzie jest kosz?
No co, Drakul trzy koła se zgarnie, nie?
Ronaldo. Jest tam paru zawodników.
O! Skąd masz taką figurkę?
Jak spalony.
Czy mu się uda?
Tak!
Gol! A nie, jednak nie, tam był chyba offside, ale nie fakt.
Zadecydowały dosłownie centymetry. W pierwszej chwili byłem przekonany, że to prawidłowa bramka.
<laughs> Patrz to. No to podanie, pyk.
Podanie do kolegi, no i koniec.
Gwizdek zamknięte.
Ech!
Gracze Manchesteru City muszą dziś przespać gorycz porażki.
Nie no, Drakul, ty jesteś taki spocony.
No, no ale raz.
Pas.
Ja gram, teraz zagram tym, żeby się wyróżniało.
Dobra, graj.
Piłkarze nie mogą ich zawieść.
Zapraszam, zapraszam.
Oby nie zabrakło tutaj zaangażowania.
Dobra, dojazd teraz. No co jest? No on niech przebiegną, tylko on chce...
<laughs>
Ale wyminął. Ale wymija.
<laughs> Co, co jest?
Co jest?
Drissa Gueye.
Dobra, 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 teraz jest taka akcja.
Mbappé.
Zapraszam, zapraszam.
Neymar.
Dobra, dośrodkowanie z którym? Szybko, szybko, Drakul.
Kru, kółkiem, kółkiem.
Ma czas i
Kółkiem, kółkiem.
Dobra, czekaj, tutaj dribbling, pyk, pyk, pyk.
miejsce na centrę.
Oj, no.
Out dla piłkarzy City.
Chciałem tylko strollować na gitę.
No, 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 ale trik.
Tak! Tak!
Szybki doskok do przeciwnika pod jego bramką.
O no, no, ale trik.
Tak!
Czasem jak widać się
E!
Tak!
opłaca.
O kurczę.
Łog!
Strzał do zapomnienia.
Ty, za mocno, za...
Ja, ja, ja!
Zupełnie mu nie wyszło.
Ty, no bez kitu ten padek się poci.
Nawet jak się strzela z daleka.
Manchester City na
Czemu ty zmieniałeś to?
No, e!
połowie rywala. Co zrobią?
Halo, halo,
<laughs> Ale z...
Świetnie zapowiadała
halo!
Ale z bara.
się ta akcja. Naprawdę.
Biega dalej.
Nie, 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 no co jest, no?
Za chwilę
Oj,
O, o,
może być centrę.
oj, oj, ale się cofnął jednak, nie był pewny swojego
o, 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 o.
Nie!
wyboru.
A!
Aj, aj, aj!
Oj, ale piłka nadal w grze.
Piękna parada bramkarza.
Wciąż.
Tak, leć.
Ekipy, ale mamy zagrożenie bramki.
Ty, mój...
O, może być bramka, finezyjny.
Uh.
Aj! Teraz...
Uczta.
To dobrze, to dobrze, wiesz jak będzie się...
Nie!
To będzie uczta tak zwana.
Odbieraj, odbieraj tę piłę! Tak!
Teraz
No co?
A nie! No i co, co, co?
świetny odbiór. Może być groźnie.
Stała.
Koniec połowy.
O.
A teraz
To tam
Uuu!
adresatem podania. Teraz Sterling.
Nie! Broń!
A piłkę głęboko na połowie rywala.
Nie, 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 co jest?
Ze skrzydła zagrywanie do tyłu.
Wybij, wybij, wybij. O! O!
Dobra interwencja
Jaka bomba!
Nie, no!
defensywna, jeszcze nie minęło.
Jaka petarda!
Łapie w końcu tę piłkę.
Jakie to by było dobre!
Tym razem już
Jezu, ale dobra kawa.
O.
Dobra kawa.
O! Sterling!
Sterling przy kontrze.
Jedź!
Może się pokusić o samobójstwo.
Ślizg!
Nie!
I on to nogą obronił,
Niemożliwy!
Karta z
czaisz to?
Jak on
Czekaj,
mlekiem.
to wyjął?
powtórka.
Zbliża się do końca, ale P S G jeszcze nie rezygnuje i mo...
Dobra, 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 pyk!
Jaki
Wow!
Tak jest!
szczur to był!
Eder wypuścił go, będzie groźnie.
Ten, wyście czuli akurat, bo dzisiaj mam taką, że naprawdę. Defuj, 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 defuj! O.
Nie!
Dobrze, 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 dobrze.
To może być! Powiadał, ale nic z niego nie wyszło.
Uwaga, ostatnia akcja. Czy będzie dogrywka?
Nie, proszę. Nie, no błagam.
Podanie!
Sterling dalej.
Strzał! Gol!
Tak!
Gol! Gol!
Tak!
Gol! Gol!
Jest!
Tak to właśnie w piłce bywa.
To jest takie niesprawiedliwe.
Wow!
Gol w końcówce to chyba
Sadek. Był z czego znowu.
No, niestety, no.
rozstrzyga losy tego meczu.
Biały.
Sędzia
Koniec!
E.
gwizdże po raz ostatni, a zatem
Zwycięstwo!
Biały odbija kolory, a czarny pisał.
mamy niespodziankę.
Kurka siwa! Fiu, fiu, fiu! Ty, widzowie, która to jest, która to jest ręka moja?
Musisz się naładować.
Nie, najpierw ty z Drakulem grasz, bo ja muszę...
Lewa czy prawa?
Odpoczynku chwilę.
Prawa? No dobra.
Z której ręki, Paweł?
Z której ręki to palec? A może dać troszkę niżej.
No.
Dobra. Prawa, lewa jest na zmianę. Ale większość, że lewa.
Nieprawda, to jest z prawej.
Uhuhu!
Oj.
Nagrać dalej.
Nie było widać gówna pod paznokciami? Przecież nie mam, kurwa. Mam krótkie pazury. Młody to ma tam. Nie, to niespodzianka.
Dobra, którym ja? A tutaj, gotowe. Dobra, czym grasz?
Ja gram Manchester United.
Dobrze.
Dobra, krótka piła.
Dobra, cztery minuty. Dobra.
A czemu nie biegniesz?
Nie miałeś dawać forów? Dobra, ale on oszukuje.
Peugeota?
Peugeota, Peugeot.
Piłka teraz u Salaha. Piłka wraca do środka.
Sałata!
O, Drakul dostał bramę!
Gol dla Liverpoolu!
Co jest?
Bramkarz rywala z
Ile jest?
Jeden, jeden.
Jeden, jeden.
niezadowoleniem wyjmuje teraz
Wow!
Wow, wow, wow.
piłkę z siatki.
Wow, mega.
I zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
Cały stadion krzyczy z nami, Drakul jedzie z sucharami.
Budują tę akcję spokojnie, poszukają swojej szansy. Ale to teraz zepsuł!
Uhuhu.
Miał się w tej pierwszej połowie, a jego dobra dyspozycja ma
O, mamy akcję.
No i
Aj, świetne
większe znaczenie, gdy
przechwycił.
przejęcie.
mecz jest...
Ci. Ależ podanie!
Zagranie za linię obrony, niebezpiecznie.
Co z tego wyjdzie?
Nic nie
Aj, aj, aj,
Znakomita
wyjdzie, no nic nie
aj, aj.
interwencja.
wyjdzie, no nic nie wyjdzie.
Stuszony ten strzał, znów świetny blok.
No chyba się, no zesram.
O!
Co on zrobił? Co on zrobił? Proszę państwa!
Ty, co jest grane?
Dlaczego Drakul strzela takiego gola w ogóle?
Co to jest?
Na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha.
No zrób slow motion, pa!
To była sztuka
Obrońca opuszczony.
Pa!
holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Ale przeskoczył!
Zanurkował sobie człowieku.
Świetna parada!
Pytanie, czy Liverpool... Piłka trafia do Cristiano Ronaldo.
No dlaczego tamten piłkarz nic nie
Co jest?
I chleb!
robi? Widział?
Jo!
Bramka dla czerwonych diabłów.
Si!
Sadio Mane.
Sadio Mane.
Próbuje teraz szczęścia.
O, to, we, to
Gol!
Co jest
weszło. To
Tracą już
ty?
weszło.
tylko jeden. Teraz ciekawie, czy z tej mąki będzie chleb.
Oj, oj, oj.
To karny,
Dzięki.
No, to jednak
proszę!
Alex Telles!
takie przewinienia zawsze trudno ocenić, bo
Nie wiem.
O, wiesz jak,
trzeba jednoznacznie
<laughs>
wiesz jak tego użyć w ogóle?
zdecydować, czy faul u nie nie jest takie oczywiste.
Nie.
Tak, przepisy pozostawiają spore...
Ty, nawet strzelił.
Ładne uderzenie.
Doliczony czas. Czy będzie coś z tego wynik? Aj, koniec!
Nawet nie dał akcji zrobić do
Sędzia kończy mecz.
Koniec mecza!
końca.
W derbach
Koniec mecza!
Znaczy no...
lepsze United.
Thank you very much, dobra.
Thank you.
Dobra, jakim ty grasz tym?
P S G. Ale nie ma.
A czemu on gra Francją?
A czemu nie?
No bo, bo on jest z Francji.
Nie teraz.
Messi.
Messi.
Nie wiem, jest tak jasno!
Cierpliwie rozgrywają ten atak.
O!
Strzał z daleka!
O, ale strzał!
Ale świetna to była próba.
Mbappé!
Co jest?
Nie, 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 co jest, co jest?
Mogą się sam do pewnej sytuacji.
O!
Nie, nie!
Oj, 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 go!
Nie!
Gol!
Tą bramkę meczu.
Aj!
Messi. Poradził sobie z przeciwnikiem.
Eee!
Co jest, jak on zasuwa? U!
To mogła być bramka, ale strzał niezbyt...
Ty, nie wiem, co miałem zrobić.
Zawsze ułatwia skuteczną interwencję.
Mogą wyrównać.
O!
Nie! Tak, dobrze,
Mamy bramkę!
O, to jest gol?
dobrze!
No i...
Dlaczego ten bramkarz nie umie
Cztery?
Czekaj,
łapać?
Pięknie,
mój pierwszy...
Interwencji na
Kenia!
Mbappé, Mbappé!
No i co tam ci, co obstawiali?
A teraz możemy ponownie
Uuu!
Pierwszy gol mój.
Chcieliście oszukać, co?
przyjrzeć się całej akcji, po której padła bramka.
A teraz przegram.
Piękna bramka na tym widziałem.
Już po pierwszym uderzeniu.
Dobrze.
I mamy podanie do Neymara.
Neymar.
I Neymar!
Nie no, on se leci z całe boiska, moi nic nie
Ale to pechem!
Aj!
robią.
Nie do...
Ty po czym ostrzał braku? Pod kółkiem czy kwadratem?
Rzut rożny wykonał Neymar.
<laughs> Przed chwilą strzelałem.
Ło, kurwa!
Gol! No co ja mam państwu
E!
Ty.
powiedzieć?
Był gol?
No był!
Uwielbiam takie bramki. To
Luki!
Warto, ale dobra.
samo chyba powiedzą kibice, którzy
Pokaż!
Nie
Nic się nie
teraz
warto.
stało.
Ramos!
wiwatują.
Stawienie.
I oto z piłką Leo Messi.
Ile za włożenie sucharowi
Co?
Karny, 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 to jest
skarpetki do
Mamy
karny,
jako żeby się
gwizdek.
panie sędzio!
przy...
Sędzia wskazuje na...
Karny! <laughs> Musisz nim zamieszać.
Czekaj, o, jak to działa?
Ty, bo strzelisz już.
Ruszył ku piłce Neymar.
<laughs>
Jest gwizdek.
Obronione!
Oj, oj, oj!
Jak to się... Ale ja nic nie naciskałem nawet, ja to w ogóle...
No bo za długo.
Ale ja strzału nawet nie trzymałem.
No bo za długo. Co jest grane?
Atak piłkarzy P S G może być niebezpiecznie.
Ty!
Nie ma gola, broni Alisson.
Ale... O! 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 A!
O, co jest?
A! Ja! O!
O, o, o!
O!
Okazja Leo Messi.
A! Jest!
Gol! To ja całe boisko obrońcą przebiegłem.
Gol!
Formacji defensywnej.
Tak zwana katastrofa dla drużyny Liverpoolu.
Widać, że śledzi sytuację na boisku.
Koniec.
Dobra, dzięki za
Lucas
Mecz się
giereczkę.
Stevens
właśnie
Dobra.
wygrywa to spotkanie!
skończył. Liverpool ponosi porażkę, a to zdarza się niezwykle rzadko.
W takim razie VYSOTZKY po meczach grupowych VYSOTZKY dziewięć punktów, Popo sześć, Luki trzy, ja zero.
Widać było, tak szczerze mówiąc, że drużyna zmaga się sama ze sobą.
O!
Jako że Luki wygrał jeden mecz, to Luki gra jeszcze z Popem i potem zwycięzca dopiero gra z Wysockim.
Tomasz Smokowski i siedząc w City zmierzy się z drużyną Paris Saint-Germain.
Ty, czemu mamy takie same stroje? <laughs> Oj, oj, oj!
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez dziś.
Katastrofa! A, to jesteś ty!
Będzie chciał poprawić statystyki.
Obrona, gdzie jest obrona, ty? Nie, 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 nie.
Czy wykorzysta okazję?
Aj!
Ależ to zblokował.
Kurde, a dobre było, dobre było.
Odbita piłka, nie ma bramki.
No było, było. Ty no, nie, mi się tak w głowie. Nie, no bro.
Zabiera rywal piłkę.
Tak!
Czy to będzie okazja?
Tak! Lecimy!
Nie, ale naprawdę te koszulki
Fuu!
Te gole są chyba tylko kwestią.
są takie mylące.
<laughs> No nie no.
<laughs> Który to mój?
Oj!
Sędzia pozwala grać dalej. P S G ma korzyść.
No co, co?
Dobrze się zapowiadał ten atak, więc pochwał.
Za co? Uuu, shit!
To się da podawać?
Holuje piłkę.
No aj, nie da się, nie da się, bo się...
Widać, że czuje się z nią pewnie.
Oj. Nie no, nie wiem, czy to Mbappe.
Teraz Neymar.
<laughs> Co, co ty zrobiłeś?
Mamy przerwę w grze.
No chciałem dośrodkować gdzieś do środka, a ten...
Będzie wznowienie od bramki.
Podanie, tak, nacis tak naciskałem.
Utrzymuje się przy piłce, przy wierności rywala.
Broń!
Ja, ja, ja,
No I teraz prowadzić dwiema. Jest za
Co?
Nie.
linią obrony, uwaga!
Słowak?
Nie.
Na pewno?
U, co?
Pudło teraz!
Języka.
Mógł zrobić z piłką co chciał. Muszą teraz wracać, będzie niebezpiecznie.
U.
Nie, no było podać, było podać, no już.
Broni teraz strzał, ma piłkę w rękawicach. Dobrze wiedział, gdzie powinien się znaleźć.
Oj. O!
No co jest?
Nie ma gola, tylko poprzeczka.
Nie no!
Jest! Piłka w siatce! Paryżanie wyrównują. A teraz będzie
Ty.
Ty,
dobra okazja.
Koniec meczu.
ty, ty.
Ty.
Piłka dalej w grze.
No co jest? No klikam le...
Miała być koniec.
Ale ja klikam leciutko!
Byłaby brama na... Ty.
Remis jest! A co z remisem?
Co teraz? Może do pierwszego gola.
Gramy karne.
Karne? Ale ja nie umiem grać karnych.
No ja też nie umiem.
Nie umiem.
Ha! Celownik?
Nie.
Gol, proszę państwa!
No co on tu robi?
Bramkarz pokonany.
No co jest? Ale czemu to tak lata lewo prawo?
Takie coś.
No, jakoś to celuj.
No jak?
Niewiarygodne!
Dobrze, obrona!
Donnarumma nie ma bramki.
Dobra, Jezus to jest...
I pół kurwa. No co jest?
Ederson zalicza teraz
A to prawym analogiem czy le...
Eee!
A no przepraszam, przepraszam.
niewiarygodną interwencję.
Widzisz to w prawo, w prawo, w prawo! No
I jest
No
mówiłem ci,
gol!
ale on się nie rzuca,
Luki.
Wykorzystał karnego.
on tylko nogi rozstawia.
A no, no kliknij mu.
Podszedł do piłki.
I trafił!
Oj!
O.
Ty.
Dobrze wykorzystał.
Lewo.
No ale widzisz to, no idę w lewo.
Jest! Bramka!
No ale nie rzucasz
Wykorzystał
Fiu, fiu, fiu!
się.
Strzelił.
Wróci do domu z niczym.
Już raz.
Tak, brawo!
No co jest?
Tak!
Dobra,
Tak!
Kapitalnie się teraz zachował.
dogrywka w karnych. Nie no!
Jest!
To był tutorial, to się nie liczyło,
Jest!
Wprowadza jego
no.
A miał być w gazie, Luki.
Jest!
Trzeba.
Jak tam poprawiła się forma?
No spoko, no w meczu git, ale...
No jak?
Czy to jest trzy?
Nie, jak?
Wziął teraz na siebie odpowiedzialność za tę akcję.
Trzy gole to jeden gol na trzydzieści trzy minuty.
Au.
No, to jednak zdecydowanie było przekroczenie przepisów.
Pa, co? Ta, faul. Na żółtą kartkę!
Podanie znajduje Bruno Fernandesza. Ryzykownie, ale skutecznie.
Ty, co on taki?
Czy będą zaraz prowadzić?
Co?
Tak, było nieczyste zagranie w polu.
Karny! Karny!
Cristiano Ronaldo, popatrzmy.
Czemu się nie... ten, ja specjalnie myślałem, że się skoczysz gdzieś.
Wyczuł teraz strzelca bramkarz. Broni. Po Cristiano Ronaldo.
No, teraz zrobiło się groźnie.
A! Aj!
Kąśliwy strzał, naprawdę niewiele brakło.
Mamma mia!
Trzeba.
Na becie.
To musi być gol!
Ale bym pada, mam ochotę rzucić o ścianę, nie?
Tak odważnie do przodu, obrońcy
P L K D to spoko ziomek
P L K D chyba
jakby
pewnie.
git jest, no właśnie miałem mówić, że...
zaskoczeni. Piłka do Bernardo Silvy.
He! He!
Niesamowite!
Od drugiej strony, ale prawie brama.
Co też teraz zrobił bramkarz? I Fred.
I Fred.
Dobra piłka na dojście.
Nie.
Sancho, Sancho, Sancho!
Próbuje wykończyć podcinką.
Gol!
Mamy bramkę na jeden do...
Gul, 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 gul!
Tak, to jest
Grealish.
O kurczę.
Czy zdoła to wykorzystać?
Ostatnia minuta.
I bramkarz wybił piłkę.
No nie!
Stanęło lewo w nowi Manchester United.
Ja! Ostatnia minuta to była, no i było tak dobrze.
Chciałeś mnie zagadać.
Co byś zrobił z padem?
Jadon Sancho.
Dzięki.
Gwizdek!
Nic.
Te prestiżowe
<laughs>
Nic bym nie zrobił z
derby
Nic bym nie
padem.
można uznać za
zrobił z fanem.
Rozkurczył.
rozstrzygnięte.
Dobra, ale było dobrze.
Gracze Manchesteru City muszą dziś przełknąć gorycz porażki.
No Dracul z nikim nie przegrał. Chyba z Japczana trzeba zawołać.
Ale dobrze mi szło, było blisko parę
Przegrywają derby,
Dobrze ci szło, no.
razy,
dziś musi to być
Nie, no
widzisz?
koszmarne uczucie.
Japczan to by nas tak prze, przekosił, to, to, to,
Niewiele zabrakło, ale cóż to teraz...
Wznosząc się ponad swój i
Gratulacje.
Dzięki.
tak bardzo przyzwoity poziom.
Wygrywasz trzy koła. Ty też, Luki, trzy koła
Żenia dla przeciwnika.
Dobrze!
wygrywasz.
Można pozostać.
<laughs>
Dobrze.
I ty też wygrywasz trzy
Dał
O, zabrał tyle wygrać.
koła. Nagroda pocieszenia dla suchara.
w której objęli prowadzenie.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Nie ma problemu.
Dig, dig.
O, co jest? Nie wiem.
Co się stało?
Kurwa, Holak grał na moim komputerze pewnie.
A co tam było?
Najgorsze co może być.
Ale nickname?
Ja... Kto kurwa grał w Agario tutaj? Dobra, myślicie, że zjemy Portugalię? E.
No i ktoś wyłączył serwer.
Zgłosili mnie, bana dostałem.
Widzowie, żegnają was wielki zwycięzca turnieju FIFA dwadzieścia dwa.
Trzy koła wygrałem, pog.
Trzy koła wygrał, ale każdy wygrał trzy koła.
Ty jak się przedstawisz, Popo?
Ja? Jako fajny koleś.
Jako mega kozak, Luki T F.
Heimerdinger.
No ty to suchar najgorzej dzisiaj, kurwa.
Sos.
Widzimy się, jutro jest piątek, tak?
Very hot sauce.
Spicy.
Piątek o piętnastej albo szesnastej. Kto jest po mnie, ty?
Yeah.
No, a później VYSOTZKY. Pa, pa!